Szanowni przyjaciele, witam Was bardzo serdecznie. Moi drodzy, są tak ciekawe te przekazy, są tak mądre i ja mam nadzieję, że wyciągacie wnioski i wprowadzacie w życie te podpowiedzi, które są w tych przekazach. Wtedy życie staje się łatwiejsze, przyjemniejsze i zdecydowanie, zdecydowanie szczęśliwsze niż mieliśmy wcześniej. Przynajmniej u mnie tak jest i ja Wam też tego życzę. Im jaśniejsze jest Twoje światło, tym mniej ciemności wokół. Zwiększyć wibracje, drodzy, to nie są tylko słowa, to nawet nie jest koncepcja, to jest manifestowana rzeczywistość. Gaja to świadomość planety Ziemia. Następne pokolenie ludzi żyjących na tej planecie będzie pierwszym z pokoleń, które będą miały boską naturę genetyczną. Ci ludzie zaczęli się rodzić od dwa tysiące siódmego roku, a za dwadzieścia dwadzieścia dwa lata wejdą w dorosłe życie. Wszystkie ich troski będą miały wyraźnie spokojny charakter, a ich sposób myślenia będzie wyjątkowo kreatywny. Staną się inżynierami, architektami, naukowcami i uzdrowicielami. Przede wszystkim będą zainteresowani uzdrawieniem teraźniejszości i stworzeniem szczęśliwej dla wszystkich przyszłości. Łatwo rozpoznać tych ludzi po fioletowym odcieniu ich oczu. Później zaczniesz zauważać ich działania, które zaczną wpływać na wasze własne sprawy, stylu życia, do którego dążysz. Nie będę już oferować ci udziału w karnawale, abyś mógł wybrać nowy kostium bez zmiany wybranej roli. Wszystkie moje aspiracje są związane z rozwojem świadomości, dzięki której twoja prawdziwa natura zostanie na zawsze zamanifestowana. Zawsze jestem waszym dłużnikiem, ziemią, która jest pod waszymi stopami. Dobrobyt materialny będzie nadal nieosiągalny dla tych, którzy będą porównywać swoje bogactwo z bogactwem innych ludzi, ponieważ takie porównywanie prowadzi do poczucia deprywacji. Wybierz głęboką świadomość siebie, relacje partnerskie ze wszystkimi przedmiotami i zjawiskami świata materialnego i niematerialnego. Stań się tym, kim jesteś, w najważniejszym i najbardziej znaczącym sensie, który jest dla ciebie dostępny tylko w tej chwili.
Znajdź w sobie mądrość, aby móc wyrazić tą mądrość innym ludziom. Nie podążaj za nikim, kiedy sam możesz poprowadzić innych do przodu i nie prowadź nikogo do przodu, gdy sam nie wiesz, dokąd iść. Aby poznać własną naturę, dołącz do pierwotnego źródła wszystkiego, co jest. Gaja. A teraz Kreon o planecie Ziemi ze świadomością Gaji. Witam Was, jestem Kreonem ze służby magnetycznej. Twoja planeta przechodzi cykl korekcji. Pogoda się zmienia. Ten cykl korekcji jest niezbędny do utrzymania świadomego życia na planecie, abyś mógł tu nadal istnieć, zamiast stawić czoła wojnie światowej, zniszczeniom lub Armagedonowi. Gaja istnieje dla ludzi, którzy przychodzą na tej planecie swoją lekcję. Gdziekolwiek postawisz stopę, Ziemia zna twój każdy krok. Cały system jest przemyślany w najdrobniejszych szczegółach. Dlaczego mówię Ci o tym teraz? Abyś nadal czuł miłość i troskę o siebie. Jeśli tak zdecydujesz, możesz chodzić ramię w ramię z duchem i Gają. Gdy już tego zapragniesz, odkryjesz ocean możliwości. Stara dusza, nie trafiłeś tu przez przypadek. Jesteś mistrzem i jesteś naprawdę bezcenny. Odzyskaj swoją moc. Czy wiesz, że energia twojej duszy jest przechowywana w ziemi aż do powrotu? Tak, to jest część przeznaczenia planety dla ciebie. Kiedy wrócisz na Ziemię, ona będzie wiedziała, że wróciłeś i zna twoje imię. Planeta tak wiele od ciebie dostaje, ale zwraca też to, co zostawiłeś po sobie, kiedy odszedłeś. Dlatego tak wiele osób ma poczucie, że ma kontrakt, który musi wypełnić. Kiedy osiągasz wiek samoświadomości i dojrzałości, zaczynasz zadawać sobie pytania, co mam robić? Czuję, że jest coś ważnego, co mam zrobić. Co jeśli odpowiedzią jest po prostu ciągłe uczenie się i rozwój? Co jeśli twoim celem jest promieniowanie swoim światłem na ten świat? To nie musi być skomplikowane. Jak powiedziałam wcześniej, im więcej dowiesz się o świetle, tym łatwiej będzie ci pokonać ciemność wiedzy. Pokonanie ciemności świadomości polega po prostu na włączeniu większej ilości światła. To samo dotyczy wszystkich wojen. Potężniejsza broń nie jest rozwiązaniem. W ostatnim czasie ta planeta dokonała znaczącego zwrotu, jednego z najważniejszych. Wszyscy oni nie chcą już wojny. Jest inne wyjście i oni wiedzą o tym. Oni to ludzkość, miliardy ludzi. Wy, jako ludzie na planecie, nie wiecie, co się dzieje.
Ponieważ ludzie, którzy informują was o tym, co się dzieje, też nie wiedzą. Będę mówić o tym, co wiedzą. A to, co wiedzą, to okropne rzeczy, więc wszystko, o czym słyszysz, to okropne rzeczy. Przestań oglądać wiadomości. W tej chwili na tej planecie dzieje się wiele pozytywnych rzeczy. Jeśli chcesz, że tak powiem, w cieniu, zmierzchu, które zaczynają ustępować miejsca światłu. Jeśli chcesz, w rodzącym się przywództwie, którego być może jeszcze nie zauważyłeś wśród tych, kto wkracza w dorosłość. Jest grupa młodych ludzi, którzy nie zostali jeszcze politykami, ale studiują politykę. Robią to, ponieważ widzą, że w krajach, w których mieszkają, wszystko wokół ich jest dysfunkcyjne. Ich celem jest przyniesienie życzliwości i wyeliminowanie braków w przywództwie. To i jest cel. Ktoś ci o tym powiedział? Przyjeżdżają, żyją, uczą się. Czy wiedzą, co robić? Kto im to powiedział? A odpowiedź brzmi: nikt. Wszystko, co pokazuję, jest najgorsze z najgorszych. Nic dziwnego, że strach jest tak silny. Drogi duchu, możesz powiedzieć, daj mi mądrość, abym to wszystko zrozumiał i wiedział, co dalej robić w ciągle zmieniającym się świecie. Głęboko kocham was wszystkich, każdego z was. Duch nie chce, aby ktokolwiek czuł się nieswoje i dlatego nigdy nie jesteś sam. Żyj długo i w radości. Nie zastanawiaj się, co się stanie. Nie ma nic gorszego niż budowanie możliwej przyszłości w oparciu o pozory teraźniejszości. Nie próbuj wiedzieć Bożego planu. Lepiej zrelaksuj się i ciesz się każdą minutą swojego istnienia. Kochaj siebie i świat. Kreon. Kochani, a ja szybciutko powiem od, od siebie. Ja nie wiem, czy oglądaliście siedem lat temu co najmniej. To był na YouTubie krótki filmik, gdzie młodzi ludzie w wieku dwudziestu lat, był jeden Izraelcianin, a drugi Palestyńczyk. I ktoś ich nagrywał. To na pewno to był robiony film celowo. Jak oni przyszli obydwoje na jedną stronę, czyli Izraelcianin był na stronie Palestyny, a później Palestyńczyk był na stronie Izraela. Oni chodzili i rozmawiali ze sobą. Reakcja ludzi po jednej i drugiej stronie oglądali się, odstępowali Izraelcianie od Palestyńczyka i odwrotnie. A oni pokazywali, że mogą żyć w przyjaźni. Ja wielokrotnie, ja nie wiem ile razy ja obejrzałam ten filmik. Wzruszyłam się.
Wiedziałam, że ku temu idzie nasza ziemia. Młode pokolenie, które przychodzi, ono zmieni ten marazm, w którym żyliśmy wiekami. Także przed nami naprawdę piękna przyszłość, ale życie teraźniejszością. Z wami była Irina.